Czołgiem, drodzy widzowie. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Bitwy na Etanolu. Dzisiaj zobaczymy sobie pluton Martiniego, Gravesa i Haroza na mapie Himmelsdorf zimą. Martini z Gravesem na Batchatach, Haroz na E trójce. Nie widziałem wcześniej tej bitwy, także komentuję ją <clears throat> po raz kolejny. Jedna z kolejnych powtórek, które komentuję, że tak to powiem, na żywca. No tutaj widać, że oczywiście chłopaki batchatami jadą zająć strategiczny punkt tam na górce. Nie wiem, tu chyba troszeczkę sobie chłopaki jaja robią <laughs> ze sobą. <clears throat> W każdym razie E trójka o dziwo też planuje jechać na górkę. Proszę bardzo. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Ja bym osobiście takim czołgiem pojechał na mordownię. Chociaż kurde, no ten kibel u góry, ta, ta, ta kopułka, ten karabinek, to tak troszeczkę dość duży weak spot tego czołgu. No ale z tego co wiem, to E trójka ma dość, dość mocny pancerz na tym weak spocie. No ale dziesiąte tiery to tam pewnie nie mają większych problemów z przebiciem, zwłaszcza w erze Golda. <clears throat> No dobra. Tutaj już widzimy, że tam chłopaki już są zajęci bitwą, co tam wjechało Pantera dwójka, to jest sto dziesięć pięć. No, Pantera dwójka chyba będzie miała ciężki żywot tutaj, zwłaszcza jak wyjechała na dwa magazynki. Co tam jeszcze wjechało? T sześćdziesiąt dziewięć, I z ósmy, I z ósmy, przepraszam, I z czwarty, A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia. <clears throat> Kto tutaj nam ucieka z górki? Graves. E, Graves tutaj e, postanowił troszeczkę się cofnąć. Haroz jedzie twardo do przodu. Nie poddaje się. I co? I pierwszy strzał za sześćset dziewięćdziesiąt cztery. Teraz przeładowanie. czternaście sekund, także szybciej ładuje niż E cztery. E cztery chyba osiemnaście. No i w co oni tutaj strzelają? O, proszę bardzo, proszę bardzo, jak pięknie się nie mogą przebić. E, póki co mamy ile? tysiąc osiemset, tysiąc czterysta sześćdziesiąt osiem damage'a. E, tutaj Haroz wszystkich trzyma. T sześćdziesiąt dziewięć się nie może przebić. E trójka tutaj go, go tylko zgęsiła i kolejny strzał. Teraz już Haroz ma na koncie dwa tysiące trzysta damage'a. No pierwszy strzał, e, który w niego wszedł od A M X-a pięćdziesiąt sto dwadzieścia. E, tutaj chłopaki chyba na przeładowaniu, ale jeszcze, mm, jeszcze go tutaj ładnie wspierają. Tutaj piękne zgęszenie E pięć jeszcze za Morakiem, także na pewno tutaj kolega był bardzo szczęśliwy, że że właśnie w taki sposób został zniszczony. No ale jak został zamora-, znaczy nie zamorakowany, tylko zgęszony, to i tak by pewnie dużo dłużej nie pożył. I co? I teraz pewnie będzie Haroz chciał dokończyć lufę na I S ósmym. Niestety I S ósmy tutaj się, tutaj się schował. Pantera dwójka zniszczona przez Leoparda. I teraz I S ósmy wykończony. Tutaj T sześćdziesiąt dziewięć się przebił przez, przez Haroza. Haroz jednak tutaj wybrał sobie na cel I S A czwórkę, który jest tutaj groźniejszym wrogiem niż T sześćdziesiąt dziewięć. Bardzo dobra decyzja. I teraz chłopaki tutaj mu pomogli, skończyli I S A czwórkę, także górka w pięknym stylu została wyczyszczona. Jak się przedstawiają fragi, pięć fragów łącznie zdobytych przez nasz Pluton. Graves jeszcze trzydzieści trzy procent H P, Martini siedemdziesiąt cztery procent, Haroz, <clears throat> Haroz, Haroz, pokażę ile procent, nie. A, jest, sześćdziesiąt pięć procent. Dobra, sześćdziesiąt pięć procent. I teraz co? I teraz yy, niby atak, ale bardziej zajechanie wrogów od tyłu. Także tutaj bardzo fajnie wyszła ta akcja na tej górce. <clears throat> Wrogowie tam wydaje mi się, że chyba mieli przewagę liczebną. Yy, nie dużą, bo nie dużą, ale było ich więcej. No i tutaj górkę udało się ładnie przejąć, także duże gratulacje dla chłopaków. Jeszcze tu Haroz bardzo dużo poodbijał. Zresztą tu jak widzimy, no pewnie te strzały, które weszły w niego, to właśnie w ten, w ten tutaj weak spot. No tak to widzimy, że no E trójka bardzo twardy czołg. No zresztą wiadomo, następca T dziewięćdziesiąt pięć to chyba nie mogło być inaczej. I co tam mamy? Graves już ma trzy fragi. Teraz atak na T dwadzieścia osiem prototypa. I jeszcze się bardzo ładnie udało go skończyć. Nawet Haroz widziałem tutaj nie do końca celował. I teraz walka o ostatniego fraga. I teraz czy Martiniemu się uda zdobyć ostatniego fraga, żeby mieć braterstwo broni, czy tam towarzyszy broni jakoś tak? Uda się, czy się nie uda? Czy Leopard, czy Martini? I Martiniemu się udało, tam chyba nawet Graves mu specjalnie zostawił tego fraga, żeby mieli po trzy fragi. Także przejdziemy sobie teraz do wyników bitwy. Bitwa widać była dość szybka. Co tu mi się... Myszka mi nie chce ruszyć. Coś się dzieje. O, pięknie.
Nie wiem, co się dzieje, ale nie mogę ruszyć myszą. I takiego buga nieraz mam w wocie. Ani nie działa, ani nie działa myszka. I w ogóle nie wiem. Aha, już wiem, co to za bug. Ten, o którym mi mówił Sanfiero. Dopiero jak się kliknie myszą, to dopiero wtedy myszka się odblokowuje. Dobra, spróbujemy może jakoś w ten sposób wam tutaj te wyniki bitwy pokazać. To będzie chore, no ale no co, nie mam wyjścia. Także zobaczycie <clears throat> powtórkę z bugiem. Nie wiem, czy to jest bug spowodowany modami, czy spowodowany umiejętnościami programistów Wargamingu, ale wydaje mi się, że to chyba bardziej to pierwsze, że to chyba mody jednak. Dobra, e, przechodzimy do wyników. E, do wyników. Odznaka pierwszej klasy, stalowa ściana, no nie ma co się dziwić. E, no odznaka właśnie, Braterstwo Broni chyba to się tak nazywa. No i teraz weźmiemy sobie, no tak, tak, no i już sobie poklikałem. Dobra, Haroza, mamy Haroza. E, oddane strzały dziewięć, trafionych osiem, osiem przebić, także pięknie. E, pięć tysięcy sto uszkodzeń. Uszkodzenia zablokowane przez pancerz prawie sześć tysięcy, sześć pojazdów uszkodzonych, trzy zniszczone, także naprawdę świetnie moim zdaniem. <clears throat> Graves osiemnaście strzałów oddanych, szesnaście w cel, czternaście przebić, trzy tysiące osiemset damage. Taki sam stosunek uszkodzonych do zniszczonych pojazdów. I jeszcze tam chyba coś mu poszło po asyście albo po, po spocie, bo tutaj widzę dziewięćset pięćdziesiąt siedem damage'a, dwa przecinek siedem kilometra przejechane. No widać, że z Martinim jeździli chyba cały czas razem, bo nawet to, to jakoś tak bardzo mocno nie zwracałem uwagi. <clears throat> Musieli jeździć razem, bo praktycznie pokonany dystans mają e, identyczne, uszkodzenia zablokowane przez pancerz siedemset pięćdziesiąt, proszę bardzo. Jedno bez przebicia, także e, musiał naprawdę jakiś konkretny kaliber odbić, bo tutaj było pięć przebić, jedno bez przebicia za siedemset pięćdziesiąt, no to mm, coś tam ostrego musiało mu walnąć i co to mogło być? Mogła to być esetka na przykład. E, Mogło być to T sto dziesięć cztery, pewnie jeden z tych dwóch pojazdów, tak coś mi się wydaje. Oddane strzały szesnaście, szesnaście trafień, dwanaście przebić, zadane uszkodzenia cztery tysiące, także widać, że tutaj pięknie chłopaki sobie poradzili. Pierwsze trzy miejsca pod względem, pod względem expa, także bardzo fajnie. Bitwa, ile trwała bitwa? Ile trwała bitwa? Zaraz tu wejdziemy sobie w raport szczegółowy. pięć minut pięćdziesiąt sekund. Także Jedna z takich, wydaje mi się, dość, dość żywych bitew, dość, dość takich szybkich. Mm, Szybkie widzieliśmy ładne, piękne zajęcie górki, potem zajechanie ludzi od tyłu i, i dokończenie czołgów. Yy, chyba nawet im się za bardzo tam nie udało dostać do naszej bazy. Także e, moim zdaniem naprawdę bardzo fajna bitwa. No tylko jak tu widzimy też w wyniku drużynowym, tu jedyne czołgi, które coś zrobiły, to są czołgi dziesiątego tieru. Yy, o dziwo A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia nie, nie zadał obrażeń. Aż go może podejrzymy. sześć strzałów oddanych, trzy przebicia i za zero? No to musiał mieć ładnego niefarta. No dobra, <clears throat> no ale widzicie, yy, to jest coś takiego, jak ktoś kiedyś powiedział na YouTubie, chyba? Chyba na YouTubie. Z czym się też trochę zgodzę, że ósemki rzucone na dziesiątki to jednak nieraz jest trochę nieporozumienie. No zwłaszcza jak rzuci na taką, no wiadomo, jak rzuci na papiery typu właśnie batczaty, yy, no to, to, to też batchata łatwo przebić, ale jak rzuci na jakieś E trójki, E czwórki, E setki, no to no średnio, tak? Średnio to wygląda wtedy. Także może nie do końca, ale częściowo jestem w stanie się zgodzić z tym, że jednak ósemki nie powinny być rzucane na, na dziesiątki. No ale też nie do końca, bo niektóre działa na ósmych tierach naprawdę mają wystarczającą penetrację. No ale dobra, nie będę się rozwodził, bo z tego wyjdzie zaraz znowu jakiś głupkowaty monolog i się rozgadam, także będzie to jeszcze dłuższe niż, niż w ogóle trwała ta bitwa. Okej, także kończę. Standardowo, jak zawsze, życzę Wam powodzenia na polach bitew. Trzymajcie się, cześć.